Halo?
A już myślałem, że srają.
O, siema.
No, kolejny skończył srać.
Masz zaktualizowanego Valoranta, Markot?
Chłopie, ja mam wszystko zaktualizowane. Nawet bazę wirusów programu Avast.
Dobra, gramy? Chodźcie, gramy, dobra?
Chodźmy grać. Jak jest cała piątka jeszcze, kurde.
To rankeda, rankeda, rankeda.
Tak!
O, o, ho, ho.
Rankeda?
Za dlatego kupię V P N.
Żeby mnie policja, żeby mnie policja nie porwała.
No to masz wbudowany w, op- w Opera G X masz wbudowany.
Nie wiem, po prostu. Wytłumaczyłem. Wytłumaczyłem Gabrysi, że to jest potrzebne, żeby nas policja nie zamknęła i się na to zrzuciliśmy.
<laughs> To dobre.
Co to za flaga, Michał?
A właśnie, gdzie się te flagi
Gejów.
Ta flaga?
ustawia?
Nie wiem. B? Czy nie?
Gdzie się tę flagę ustawia? Gdzie to mogę odebrać?
Nie.
To jest jakaś dumna flaga, tak czy siak, no.
Dobra, a dobra, a to?
Dobra, kur... Gdzie są te flagi do odebrania?
No, powiedziałam! W sklepie.
To jest czego?
Gdzie w sklepie?
No równość.
Klikasz sklep, to masz Mage Bank i masz równość obok.
No.
Taki pasek.
Nie mam rów... A, jest, no.
Masz, masz.
No, nie mam, ku.
Powinieneś sobie V P N.
Nie mogę, nie mogę kupić.
Bo już masz odebrane, rok temu były to samo do odebrania.
Nie mam, bo jakbym miał, to bym dumnie nosił.
Karta grata. Olek
No ja też właśnie nie, nie widzę, a też chcę nosić dumnie.
Jezu. Chryste, a zaznaczyłeś sobie, że posiadane w kolekcji?
Gdzie to zaznaczyć?
W banerach?
Nie no, ty jesteś
Posiadane.
O, o, o!
człowieku, obejrzyj sobie na YouTubie tutorial.
Musisz to odebrać, stary ten.
<laughs> No i no zaznaczyłem, nie mam, no.
A patrzcie, a...
Dobra, musiałem zaznaczyć, że rozumiem, że przedmioty kupione w ramach zestawu nie podlegają zwrotowi.
Dokładnie tak.
Ej, bądźmy wszyscy flagi dumni.
Co masz za flagę, bo ja nie wiem, Markot.
Nie wiem, ale jest koksowa.
Ale jesteśmy dumni.
Od urodzenia dumny z pochodzenia.
Rejben, ty masz lesbijską flagę.
<laughs> Mogę, mogę ją mieć.
Jak, jaka to jest? Lesbijska?
No nieważne, jestem z nich dumny, tak czy siak.
Ej, weź sobie, Gabi.
I tak ustawiasz sobie flagę, czy co?
Jestem...
Tak, ja biorę flagę Gabonu.
Mega.
Jestem równy, mam tytuł równy.
No.
Jestem równym gościem.
Ładuj, ładuj, no.
Rozdzielczość rank.
Jestem sztywnym gitem. A zobrażasz.
Ej, literalnie jesteśmy homo komando, według mnie.
<laughs>
<laughs> Zagram limonką.
Bo graj.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Nie, Marko, trollu. Do, dobrze jest, dobry, dobry mamy team chyba, Imo.
A co? Jest dobrze, jest dobrze.
Marko, bo...
Imo jest okej.
Jest dobrze. No.
Grajmy to.
Marko, powiedziałam, że rankingowa.
No. Po prostu, ale zobaczyłem Arabusa w czapce, to go biorę.
Ale... Marko nie chciał zostać zlinczowany, że wziął po prostu Cyphera, więc udaje teraz, że mi skliknął i że to zapomniał, że to rankingowe.
Ale nikt nigdy nie miał do niego problemu, że wziął Cyphera.
Ja bym miał.
Każdy powinien w sumie.
Ja nie.
A, to się... To fajne, dziękuję.
Nie przejmuj się, Marko, wziąłeś super postać, na pewno będziesz dobrze nią grał.
Dziękuję.
A chłopie, wiesz jak śmiesznie bez copki wygląda ten koleś?
<laughs> Yo.
Małą fasolkę ma, jak zdejmie ten kapelusz.
<laughs> Ale śmieszny łapytyna.
Ale to wygląda, giga.
Pączek, pączek, nie ma rączek.
Ej, ogołocili mi psa dzisiaj.
A ja
<laughs>
Co?
się dzisiaj robiłem jako... Co znaczy go ogołocili?
Ogołocili mi go.
Ogolili.
Aha.
Ukradli pieniądze z konta, nie?
Jezus, kto ma internet trzysta pingu?
Ej, a co myślicie o nikach proboszcz Koteł, Superior Kotełowa? Myślę, że troszkę skręca im.
Ała, dostaję!
Siłę.
Heala potrzebuję.
Aha.
Aha, aha.
Ej!
Macie...
Ej, bo mnie mega kurwa laguje, mega w chuj, nie?
Aha.
Czyli wiadomo, kto ma słaby internet.
Bo Gabi pobiera V P N-ie.
No chyba mają wodę w świetle. Świetlo światło w wodzie, nie?
No, powinni mieć.
No, może się właśnie skończyło, nie?
No nie wiadomo, bo się nie odzywa teraz.
No.
Woda się skończyła?
Chyba się woda skończyła, tak.
Kurde.
Ja muszę codziennie dolewać do czajnika do światłowodu.
Poszedł dolać może.
Nie kupujcie nic. To nie jest nie ta gra. Ej, to nie ta gra, co wy robicie?
Aha, Jezu.
O, o.
Świry. Tylko wariaci są coś warci.
Dobra, nic nie kupuję.
Marko, sprzedaj to.
Okej. Okay.
A.
No, na
Fajnie.
Chodzi.
glebę.
Pięć.
O, po prostu.
Ha, Marko. Ej, chodźcie B.
O, w na kurwa znak! O!
Co się dzieje? A, uwaga.
Chodźcie B, ziomale.
Kur...
No kurwa.
Super!
Są na blisko, zgonicie, Marko.
Nie żyje.
Z prawej, z prawej. A, Michał. Ej, moja myszka. Halo.
Dobry.
Mamy problemy techniczne.
O, na B można.
Gabi, zatrzymaj pobieranie na tu kliknij, żeby się zastopowało, nie żeby łączyć. Zatrzymaj. Ja nie mogę grać. Nie tu, no kur... No co sobie pobierzesz?
Okno. Leży.
No ale...
No na minus siedemdziesiąt.
Oni są za dobrzy.
Minus siedemdziesiąt.
Kurde. Ja jej wziąłem sześćdziesiąt pięć.
Ko, komu? Rejnie?
No?
Może się leczyła cały czas. Ona tak może?
Tak.
Mam.
Broken.
Kurwa.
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 <laughs> Plant, plant, plant.
Co jest?
Defuję, defuję, defuję.
Twoje...
Dobra.
Mać.
A widzicie, taktyka jest dobra, tylko brakuje, nie wiem, wykończenia.
Nie brakuje przede wszystkim w tej grze.
Ja bym powiedział, że brakuje trzech graczy.
Czterech chyba.
Pidiak, cofnij się, uleczę cię.
Dobra.
Ho, ale fart.
Pasoka.
<laughs> Dobra, zdupcajmy stąd.
Nigdzie.
No i w końcu żeśmy ugrali, elegancko.
Wracamy do gry.
Tak!
Jesteście podzieleni!
Marko, możesz spajka mi dać, jakbyś chciał.
No, jesteśmy później. Chodźcie na...
O, co oni robią?
Został jeden wróg.
Ładnie, Lenor, super.
Dobrze, no...
Ładnie.
Eee.
Dzisiaj forma.
Dzisiaj?
<laughs>
Wy, wyjątkowo dzisiaj. Włączyłeś monitor w końcu.
Rejben.
Został jeden wróg.
Ale ładnie. Plantuję, plantuję.
Tutaj. Otrzymaj.
Ej, halo, halo. Jezus, co się dzieje?
Został jeden wróg.
A, został jeden wróg.
Umarli wszyscy. O.
Ja nie wiem, co się stało.
Wszystko przeżyłem w tej rundzie.
No, ko- był koniec świata, ale tylko oni zginęli.
No.
<laughs>
Jeden zgon.
Kill. O, to nie.
Podniosę cię.
Twoja służba.
Plant, plant.
Plant, plant, plant.
Tam jest, ej. Aga.
Został jeden.
Chodź do nas, uleczę cię.
Daj, daj.
Spike podłożono. To dla ciebie.
Dobra, chyba wygranko. Uff, ej, dwa fragi mi weszły, ja nie wiem jakim cudem.
Jakieś przemyślenie?
Ała!
trzydzieści H P Reyna.
Heal.
Plantujcie, plantujcie.
Daj mi heala!
Gdzie jesteś?
Tutaj. Kto tutaj zżygał się?
No ja.
Czemu?
No, no nie wiedziałem, że...
Ej! Ocenię E D N, klikajcie na Spike'a!
Mo- możecie współpracować z martwi przeci- sojusznicy?
Nie mogę
Klikajcie.
Defują.
Nie mogę pingować.
Nie, no.
Super, super, mega jesteście jako kumple.
Co wy robicie? Rejben, tak śpicie?
Ale ja nie mogę pingować,
Ale co?
Czemu nie pingujecie Spike'a?
Pingowałam!
No ale nie do ciebie teraz mówię.
Nie do ciebie mówimy.
A to ja nie wiem, o czym wy mówicie nawet.
Jak masz smoka na Spike'u, to możesz pingować na mapie.
Nie wiem, ja...
Już będę wiedział. Nie wiedziałem, o co wam chodzi.
No i fajnie.
Nie jestem pro playerem.
Ja też właśnie nie wiedziałem, o co wam chodzi.
Ale toksyczna atmosfera się tu zrobiła.
Nie, no bo to była wygrana runda, Imo.
O.
Nie wiem, wchodzimy tam czy nie?
Dawaj.
Spike leży na A.
Jezus!
Minus osiemdziesiąt, dobrze.
Został jeden
Plant, plant, plant.
pięć tysięcy smoków plant.
No.
No tak.
O, C T.
Jest na... Co to?
No, no, Jest szalona.
Ściana postawiona. Został jeden gracz.
Oj.
trzydzieści H P ma.
Brawo.
Nie umrę, nie umrę, nie umrę.
Przeżyjesz.
Haha, pa.
Ostatnia runda połowy.
Nie no. Reyna minus osiemdziesiąt, ale się wychilowała aż niemiła kobieta.
Co robimy?
Trzeba czekać, aż wychylą. Chodź stąd, no, chodź, idziemy stąd.
Został jeden gracz.
Wiedziałem, no wiedziałem, to było tak oczywiste. Prawie, po lewej, po lewej.
Masz szansę.
A!
Jezu, ale uspokój się, chłopak, on jest nieśmiertelny w tym.
Zostało trzydzieści sekund.
Wychyl, musisz go zabić tutaj.
Został jeden wróg.
Dobrze. Dobrze.
Musiałeś to zrobić. Możesz się wyhealować.
I teraz możesz...
Kur... Nie spodziewałem się tak blisko.
On już był, on już był w szale, on był w szale.
I tak.
Dobrze jest.
Nie w formie coś jesteś.
No bo nie gra Raze.
Nie, nie gadamy o mnie.
Mam za... No, no właśnie.
<laughs>
Zróbmy zwoje, <laughs> powiedział Pidak na imprezie.
<laughs>
Chyba na elektronice.
No a coś... A to ten, Cypher strzela.
To ja jestem Cypher. To ja jestem Cypher. <laughs> Ale serio, to myślicie, że oni są na C? Czy to nie był jakiś prank?
Możliwe, że prank.
Mm.
Dobra, Rejben może cofnąć chyba na...
Ludzi też nie ma.
Ja z- pokryję mi
Dobra. Ej, ej!
Co jest?
Ej, leczenie, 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 daj mi.
Nie
Za dwadzieścia osiem
Nie ma.
ma, nie ma, nie ma.
sekund.
To poczekajmy, chodź.
Reyna, Reyna ma trzydzieści H P.
Chodź, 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 cofaj, cofaj.
Piu!
Został jeden.
Ej!
Sama wiem.
Co?
Kurde, ej, prawie to miałeś.
Oszczędzamy.
Oszczędzam.
Doceniam, co?
Co kurwa odpowiadasz? Arkot, oszczędzasz?
Mm. No tak lekko.
To się pochwal.
Tworzyłam barierę.
Spacji dodałeś, Kubo, czy tam coś się dzieje?
Nie, tak na aferę dałem.
Okej.
<laughs> Jet tam idzie, jet nie.
Michał, dasz radę jakoś wrócić?
To jest chłopie one way ticket.
To dla ciebie.
Heal.
Brawo, Marek.
O!
Spike leży na środku.
Nie, nie chciałem dać tobie, ale okej.
Jest na okno. Dobrze, ale
No kurde.
Brawo.
gracie. Ej, co to jest Fresh Wave?
Jakbyś był ostatnio, to by...
No nie było mnie, dlatego pytam.
Coś jest na A.
Co będzie to mniej Jet na?
A, ale to...
Załatwiłam.
Gdzie jest tak? No dobra.
Dobrze.
Ale dostałem, co jest?
Czyste.
Rejben potrzebuje twojej asysty.
Hita jednego.
Uleczę cię. Ściana postawiona.
Tu jest gdzieś.
Nie, a w
O, nice. Widzisz coś tam, Markot?
Nie, a patrzę dokładnie.
Idą A, idą A.
Idą.
garażu słyszę, o co chodzi.
Tworzyłam barierę. Został jeden wróg.
Dobrze.
Co oni zrobili w tej rundzie? Totalnie, nie wiem.
Totalnie nic.
Jak myślicie, gdzie się ukryła?
Na spawnie.
Niech próbują.
Co szmat... Znaczy, pusty.
Ej.
Yy, no, przepraszam.
Już można tak mówić, nie?
Nie, no można.
No.
Jejku, do czego to dojdzie? Za niedługo na Twitchu w ogóle nie będzie można przeklinać.
Nie będzie można mówić słów.
No, właśnie. <laughs> Nie streamy same z gameplayem tylko.
<laughs>
Został jeden gracz.
Aj.
No.
Skąd wy tacy kurdziani? Kupcie mi. Dzięki.
<laughs> Bana dostaniesz, pidak. Jesteś niemiły. Nie co, tylko słucham.
Co to jest ban? Się pisze co?
<laughs>
Tak.
No i dobrze, to
A,
Cofnęli się. Uważaj, e, Repidaku. Na wprost będzie.
to tu będzie gdzieś, uważaj, Marku.
To jest. O kur...
Został jeden.
O Chryste.
Popatrz na tabelę.
<laughs>
szybkie zamknięcie mordy hejterom. Lecimy dalej.
Został jeden wróg.
A co jest?
A.
Ale wygrywamy to.
Moja passa minęła.
To jest wszystko w głowie.
Dobra, są na tym, na longu.
Ja cię osłaniam.
Defuj, Rejben. Rejben, defuj.
Został jeden wróg.
Miałem jedno H P, stary.
Nie.
Co, co się stało? Co, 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 coś ty zrobił?
Zabiłem.
Ale
Ej, chyba tu idą.
Ściana postawiona.
Na A.
Totalnie nie potraficie w miesiąc równości, serio.
Jesteście podzieleni!
No.
Spike leży na A.
Nie jesteśmy równi. Jesteśmy.
longiem idą.
Ma Marko, idzie, idę cię wskrzesić. Marko, jesteś z nami?
Plantują.
Jestem z wami.
Proszę.
Paja... Czas na polowanie!
No longu ich...
Czas na sranie chyba.
Flashuję. O, tu jest! Na tym, na sajcie.
No.
Został jeden. Został jeden wróg.
Mój głos, kurwa.
Kur...
Nice try. Co to masz za głos? Jak ten, jak łoś, gry łoś.
Osłaniam. Będę z przodu.
Łoś w produkcji łoś.
<laughs>
Eee,
Coś spray tutaj, bo został zapodany.
Jak to jest możliwe, że ja to słyszałam, kur... W garażu, powiedzcie mi.
Może masz dobre słuchawki. O, a propos, mam spajka.
Razer.
Spike leży na środku.
Dobra, idziemy na środek. Lenor, cofnij się, to cię uleczę.
To dla ciebie. Został jeden wróg.
Ej, tu jest!
dobrze.
Ej, postawili sm smoki stawiam na A.
Go- gościa
To może być fake.
To nie był fake.
No, jest coś na A. O, mam spajka.
Chuj, dobra.
Ej, wjeżdża, wjeżdża.
E.
Wchodzą, wchodzą.
Lena troll.
Pod, pod heavenem, pod heavenem.
Kurde, dwóch jest na bananie, nie wiem co to jest.
Mają zamiar czy nie mają? I mocowkę zapodali.
Gdzie speaker?
Aha.
Ciekawe.
Aha.
No dobra. Ja myślę, że ona siedziała po prostu na mojej dupce.
Mistrz chaosu się z nas śmieje. W ogóle jego nick wygląda, jakby kliknął generator nicków.
Co się stało?
<laughs> Strzelba Baki jest dobra?
Jest ekstra.
No to <laughs> zaraz się przekonam, jaka jest dobra.
Powiedzcie coś.
Była ta, brązowa na...
Na A się coś niby czają, nie wiadomo co.
Chodzi o włosy?
Chyba wjeżdżają A.
Chyba mamy przewalone takie.
Jesteście podzieleni!
Nie, nie wchodzą A.
To nie. To C.
Mhm.
Spike
O
O ja.
podłożony.
Boże!
Czemu Pitek nic nie mówi?
C, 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 kur...
<laughs> To prawda.
<laughs> Wyciszył się debil.
Wingman rozbraja!
W dupie soku jest.
Defujcie.
Chciałem zacząć defować, ale podniosło mi mosza.
Nie um...
Tak. O, no fajnie, defuj, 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 no.
Został jeden gracz.
No.
Defuj. Cześć, cześć.
Na razie. O, siema.
Okej.
Hej.
Nie wiem, coś mi się z, z dźwiękiem zje...
To jest fake.
Okay.
Może tobie w organizmie się coś...
To już dawno.
Wychylamy, zabijam teraz Astrę. Nie zabiłem.
Kur...
Eee, ten, piwnica, garaż.
Ściana postawiona.
Suterena. Dobrze, Leno!
Nice, kurde.
A czemu nie wygraliśmy jeszcze? Aha, bo to dogrywka, ja cię...
No, stary.
No. Patrzcie w ogóle na
Nawet się skinki nie zachowuje.
Spójrzcie na mnie i wiedzcie, że jestem tuż
tabelę, oprócz Markota. Markot ma dwukrotność po prostu.
O.
obok.
Rejben, zalicz dwie asysty w tej rundzie i nie, nie, nie dednij.
Nie.
Nie pierd... kalendarz.
O co chodzi z...
Walczmy!
Nie wiem, dobra, nie no bo myślałam.
Czemu stoisz na spawnie? Taka ważna runda, a ty stoisz na spawnie.
Widocznie od razu widzę, dla kogo ważna.
Dobra, przegadamy to.
Dobra, już uspokój się.
Dobra, już, no, przegadamy po gierce.
Ej, na A, na A coś jest.
Dwójka jest, dwójka jest.
Nie.
Gdzie?
Wchodzą, wchodzą, wchodzą ich te atakerzy.
Wchodzą, wchodzą, wchodzą.
Tak, chodź, chodź, chodź.
Już to już czterech tu jest.
Piomek rozbraja. Został jeden wróg.
Połowy. Dobrze, dobrze.
Smoki defuje.
Dobrze.
Dawaj.
G G.
G G.
Uuu.
Co z wami?
Ale jesteś trolle.
<laughs> Lenor Report napisał. <laughs> Jaja.
Wow, ale równo wszyscy, nieźle.
I co, dostałem rangę?
Rejben Srebro jeden.
Srebro jeden mam, wow.
Jak my w Fortnite z Lenor.
<laughs>
Silver trzy, Silver trzy.